Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem na najbliższy tydzień, czyli będzie to od 4 do 10 kwietnia. Zobaczymy sobie, co w energii będzie się w tych dniach pojawiało w Waszych rozkładach. Wybierzcie sobie teraz w takim razie opcję, która Wam się najlepiej podoba, czyli mamy do wyboru trzy karty i wybierzcie tą, która dzisiaj najbardziej Wam odpowiada bądź najbardziej do Was przemawia. No dobrze, w takim razie odkładamy dwie opcje tutaj sąsiadujące i zaczynamy od jedynki. Grupa numer 1 przed nami. Moi drodzy, Wasze karty na najbliższy tydzień to Król Wody, Królowa Ognia, Piątka Powietrza i Dziewiątka Ognia. Pierwsza informacja jest taka, że tak naprawdę może być ogniście w tym tygodniu. Ogniście za sprawą jakiejś osoby, albo Wy będziecie w takiej energii, powiedziałabym, bardzo takiej luźnej, bardzo takiej rozrywkowej. Będziecie jak gdyby tak luźno podchodzili do życia w tym tygodniu. Nie mówię, że do wszystkich spraw, no ale tutaj jednak taka energia nam się pojawiła. Też powiedziałabym, że mogą niektórzy z Was randkować albo być zapraszani na pewne randki, ewentualnie flirty, rozmowy na odległość, rozmowy na komunikatorach, czyli powiedziałabym, że jak gdyby kontakt z płcią przeciwną na poziomie takim romantycznym, romansowym, flirciarskim. Też możecie poznać taką osobę w tym tygodniu i wcale nie musi być to osoba płci przeciwnej, tylko może być to osoba, która ma wokół siebie taką energię, czyli ktoś, kto właśnie taką energią nas zaraża w pozytywnym słowa znaczeniu, dlatego że Zazwyczaj, jeżeli takie osoby wchodzą w nasze życie, to po pierwsze wchodzą, żeby rozruszać naszą energię, a po drugie, tak czy inaczej, te osoby mają tyle energii w sobie, że udziela się to też otoczeniu wokół. Czyli albo ty będziesz taką osobą w tym tygodniu i będziesz zarażał tą swoją energią wszystkich wokół, albo ty na taką osobę trafisz w tym tygodniu i powiedziałabym, że ta osoba zarazi ciebie właśnie pozytywną energią i w ogóle taką chęcią do działania, taką motywacją, takim kopem na rozpęd, tak jak to się mówi. Moi drodzy, powiem tak, tutaj macie ostrzeżenie w tym tygodniu, żeby nie zrobić głupstwa albo nie podjąć negatywnej decyzji. Nie wiem, o co chodzi, jest to bardzo ogólne, natomiast tak jakby karta mówiła Ci w ostrzeżeniu, żebyś uważał na zrobienie jakiegoś głupstwa albo źle podjętej decyzji, na podjęcie złej decyzji. No to każdy z Was tutaj może już jak gdyby na swoją sytuację to jak gdyby co robić na P? Przyrównać, tak? Porównać, przyrównać, przypasować. Natomiast generalnie macie ostrzeżenie, więc jeżeli będą jakieś decyzje oficjalne i jawne, no to warto się zastanowić 10 razy, ale też trzeba w całej tej energii najbliższego tygodnia uważać, żeby nie zrobić jakiegoś głupstwa. Moi drodzy, niektórzy mają tutaj ostrzeżenie przed tym, żeby nie wchodzić w romans w tym tygodniu, jeżeli macie stałego partnera, stałą partnerkę. I to wtedy będzie to głupstwo, bo my wtedy będziemy łączyć tą kartę z kartą Królowej Ognia i ona wtedy nam pokazuje informację, że uważajcie na to, aby nie stracić związku, który już macie poprzez jakiś fałszywy krok albo jakiś krok, który jak gdyby zabierze ci rodzinę raz na zawsze albo zabierze ci ukochaną osobę raz na zawsze. Tutaj też musicie na takie rzeczy uważać, bo rzeczywiście w ostrzeżeniach takie energie się też tutaj pojawiły. Moi drodzy, powiedziałabym, że w tym tygodniu warto by było tak naprawdę popracować nad pewnością siebie i równowagą, nie równowagą, tylko poczuciem własnej wartości, jeżeli oczywiście musisz nad tym pracować, bo jeżeli masz już to wypracowane albo jesteś osobą, która nie ma z tym problemu, no to wtedy Ciebie to nie dotyczy. Natomiast tutaj jest powiedziane, żebyś być może spojrzał właśnie na siebie pod kątem tego, czy aby na pewno Twoja pewność siebie jest taka stuprocentowa i czy aby na pewno nie jest maską, tylko jest faktyczną pewnością siebie i wysokim, takim prawidłowym poczuciem własnej wartości. To jest ważne z różnych przyczyn w tym tygodniu, dlatego że mogą pojawić się takie sytuacje bądź takie zdarzenia, które jak gdyby pokażą Ci, czy rzeczywiście przerobiłeś tę lekcję, czy jej nie przerobiłeś. Wiecie, że jeżeli nie przerobiłeś, no to taka sytuacja w tym tygodniu Ci to pokaże. Pokaże Ci to, że nie do końca coś jeszcze jest przepracowane i być może ten proces trzeba będzie jeszcze do końca dopracować albo w ogóle przepracować. Więc tutaj uważajcie na takie rzeczy, ponieważ W dziewiątce ognia rzeczywiście tutaj mogą być zetknięcia z takimi zdarzeniami, sytuacjami, które niestety, ale pokażą, że wcale ta pewność siebie może nie jest taka, jaka powinna być, albo jest naciągana, jak to się mówi, tak? Czyli maska. Też widać tutaj, że jeżeli macie stałe związki, to uważam, że w tym tygodniu będziecie dość dobrze się dogadywali. Nawet w obrębie tych stałych związków możecie troszkę takiej pikanterii wprowadzić, albo będzie taka jednostkowa sytuacja, która jak gdyby pokaże, że jest jeszcze między wami ogień. No jeszcze użyłam słowa dla osób, które są na przykład w związku 20 lat albo 10 lat, tak? Albo nawet 7. Natomiast generalnie, jeżeli masz związki o jakimkolwiek stażu, to jest powiedziane, że w tym tygodniu może ta iskierka, że tak powiem, pożądania i ognia między wami się pojawić, albo na nowo, albo po prostu też będzie miała miejsce jak w każdym tygodniu, tak? Natomiast moi drodzy, co ja jeszcze tutaj widzę? Widzę jeszcze to, że możesz kogoś bardzo źle ocenić w tym tygodniu, tak? Możesz kogoś ocenić po prostu nietrafnie, niefortunnie i ta osoba jak gdyby dostanie z twojej strony ocenę, która będzie po prostu zła, negatywna i ta osoba nawet na to nie zasłuży, a ty ją źle ocenisz, tak? Czyli możesz być niesprawiedliwy w tym tygodniu w stosunku do kogoś. Tutaj też uważaj na taką postawę, dlatego że możesz kogoś po prostu najnormalniej w świecie skrzywdzić, ale też tak jak zawsze mówię, ktoś ciebie może skrzywdzić w ten sam sposób, czyli ktoś może cię niesprawiedliwie potraktować, albo może cię potraktować z góry, albo za szybko cię oceni, nie znając ciebie i nie chcąc ciebie poznać. Więc moi drodzy, tutaj uważajcie na takie sytuacje, bo tutaj no, to nie będzie sprawiedliwe, to nie będzie takie, jakie powinno być i należałoby naprawdę tutaj uważać, żeby kogoś nie skrzywdzić, a czy ktoś ciebie skrzywdzi, to już na to wpływu nie masz. Ale możesz jak gdyby w odpowiedni sposób to zrozumieć i przyjąć, a nie tak, żeby to cię skrzywdziło. Może w ten sposób powiem, bo nie mamy wpływu na to, jak ktoś w stosunku do nas się zachowa, ale mamy wpływ na to, jak my to odbierzemy. Czy pozwolimy, żeby te słowa albo ta postawa tego człowieka nas zraniła, czy też nie. To już zależy od nas, tak? Czyli jak gdyby energia tej osoby pójdzie w naszym kierunku, ale my nie musimy jej przyjmować. Albo możemy ją odrzucić, albo możemy jak gdyby ją zaszufladkować jako tą, która nie jest prawdziwa i nie chcecie tego przyjmować. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o jedynkę. Uważajcie, tak jak powiedziałam, na te ostrzeżenia, które tutaj wyniknęły z waszego rozkładu, dlatego że być może ktoś naprawdę miał to usłyszeć i być może ktoś za sprawą tego, że będzie pamiętał, co w tym rozkładzie było powiedziane, ominie jakąś felerną sytuację albo jakąś niefajną sytuację. Czyli warto by było to pamiętać i warto by było mieć to na względzie w najbliższym tygodniu.
Dobrze, moi drodzy, jedynka omówiona, przejdziemy zaraz automatycznie do dwójki, tylko muszę się tutaj spakować. 2. As ziemi, rycerz wody, królowa ziemi i ósemka ognia. Być może jakaś wypłata się szykuje albo jakiś zastrzyk, strzał gotówki, bo mamy asa ziemi i królową ziemi, czyli powiedziałabym, że tutaj możesz dostać jakieś pieniądze w tym tygodniu. No ale pamiętajmy, że to jest od 4 do 10, czyli większość ma 10 wypłatę. Niektórzy mają pierwszego, ale że tak powiem, pierwszy był wczoraj w sobotę, to może też czwartego dopiero ta wpłata będzie na koncie, więc też jak gdyby tutaj bardzo uniwersalnie jest to pokazane, bo większość naprawdę w najbliższym tygodniu będzie miała po prostu wynagrodzenie, tak? Wynagrodzenie za swoją pracę w swoim zakładzie pracy, więc tutaj jak gdyby z dużą ilością osób może się to po prostu powielić. Moi drodzy, uważam, że tutaj niektórzy z Was będą zmieniali pracę w tym tygodniu albo będą otrzymywali nowe oferty pracy, które będą dość korzystne i będą się nad tym bardzo mocno zastanawiać, ponieważ tak jak mówię, oferta będzie zacna, tak? Oferta będzie zacna, oferta będzie być może lepsza od tej pracy, którą masz teraz i będzie Ci się podobała. Wstępnie ta oferta będzie Ci się podobała i będziesz się zastanawiał, czy ją przyjąć, czy jej nie przyjmować. Też jest powiedziane, że być może tutaj, no powiem standardowo, no to są asy ziemi i królowa ziemi, czyli zakupy, jakieś zakupy wartościowych rzeczy, tak? Wartościowych, ja nie mówię, że zakupy spożywcze, tylko wartościowe rzeczy, które no, są wartościowe. Oczywiście dla każdego z nas jest inna wartość pieniądza, ale już przyjmujemy bardzo optymalnie i bardzo uniwersalnie znaczenie wartościowe. To każdy z nas wie, o czym tu możemy mówić. O jakichś dobrach materialnych, które są dość drogie, tak? Albo są takie, powiedziałabym, cenne. Więc tutaj też rzeczywiście możecie jak gdyby nabywać takie rzeczy i możecie pewne inwestycje poczyniać w tym tygodniu, tak? Od takich mniejszych po takie już bardzo zaawansowane i bardzo jak gdyby treściwe, jeżeli chodzi o kwoty pieniężne. Rycerz wody mówi o tym, że być może w tym tygodniu, jeżeli jesteś wolny... Przepraszam na chwilkę, przepraszam.
Już jestem, moi drodzy, musiałam psiaka uspokoić, jeszcze się napiję. Moi drodzy, rycerz wody mówi o tym, że jeżeli jesteś osobą wolną, to tutaj może ciebie ktoś zauroczyć w tym tygodniu, albo ty zauroczysz kogoś. Czyli wiecie, jakieś takie pierwsze zobaczenie kogoś, jakieś takie uzmysłowienie sobie, że ktoś jest w naszym typie, że ktoś nam się podoba, że chcielibyśmy kogoś bliżej poznać. Czyli uważam, że tutaj takie rzeczy mogą mieć miejsce też w tym tygodniu. Albo ty zauroczysz kogoś, albo ktoś zauroczy ciebie, tak? Albo ktoś już może tak naprawdę jakieś podchody do kogoś robić, ale to wszystko będzie takie delikatne. To jest jednak rycerz wody, czyli albo faza początkowa, albo takie zauroczenie, zakochanie, ale no takie początkowe również, tak? Czyli na razie sobie zdajemy sprawę, że ktoś nam się podoba, być może nasze serce jak gdyby daje nam pierwsze sygnały, ale to jeszcze nie jest miłość, to jeszcze nie jest nie wiadomo co, tylko to jest zauroczenie, tak? Widzimy, że ktoś nam się podoba i że chcemy jak gdyby spróbować do kogoś coś, tak? Wiecie na pewno, o co mi chodzi. Moi drodzy, też jest powiedziane, że być może w tym tygodniu będziesz wykonywał jakąś czynność albo jakieś zajęcia prospołeczne albo z dużym zakresem empatii. Czyli albo masz takie zawodowe swoje obowiązki, że rzeczywiście wykazujesz się empatią i jesteś jak gdyby dla ludzi, albo ty w tym tygodniu będziesz wykonywał pewne działania, które będą wpisywały się właśnie w takie zachowania empatyczne, prospołeczne, takie do ludzi, może jakieś wolontariaty, bo to jest jednak rycerz wody, czyli to jest osoba, która ma wysoką wrażliwość i ona jak gdyby tę wrażliwość przekazuje światu. Ona nie zostawia sobie tego dla siebie, tylko emanuje tą wrażliwością i tak naprawdę robi działania i zachowania właśnie zgodnie z tymi cechami. Więc uważam, że tutaj rzeczywiście możesz wykazywać się taką postawą prospołeczną i albo jest to Twój zawód, albo po prostu akurat w tym tygodniu wyjdą takie sytuacje, które będą właśnie nasączone tymi cechami. Co tutaj jeszcze jest powiedziane? Być może będziesz miał do czynienia z jakąś panną, albo bykiem, albo koziorożcem w tym tygodniu Ponieważ Królowa Ziemi właśnie pokazuje mi takie znaki trygonu Ziemi. Natomiast to może być właśnie te znaki, które wymieniłam, mogą być związane właśnie ze sferą romantyczną. Czyli jeżeli niektórzy z Was mają takie osoby przy sobie, bądź wiedzą, że ktoś, kto im się podoba, jest bykiem, panną albo koziorożcem, no to tutaj jest pokazana ta osoba jako ta, z którą będziesz się komunikował, korespondował, rozmawiał, flirtował, być może robił podchody do takiej osoby, albo ona do ciebie, tak? Albo ona do ciebie. Natomiast pamiętajcie, że tutaj tak naprawdę może być pokazany każdy znak, dlatego że te panny, byki i koziorożce mogą być w ascendentach i w księżycach. Dobrze, ósemka ognia mówi o tym, że tak jak mówię, ten tydzień będzie z dużą ilością komunikacji. I tak, może być to komunikacja taka typowo zawodowa, że na przykład jesteś handlowcem i będzie się w tym tygodniu przewijało koło ciebie bardzo dużo ludzi, więc to jest normalne, tak? Ósemka ognia też może mówić o tym, że to ty będziesz z kimś rozmawiał w tym tygodniu, albo ktoś z tobą. I to jest właśnie taka już sytuacja romantyczna, czy jakaś taka przyjacielska, znajomościowa, duży jak gdyby duży przepływ informacji w tym tygodniu, tak? Czy przez łącza, czy osobiście, czy przez komunikatory, SMS-y, MMS-y, każdy inaczej. Ale rzeczywiście tutaj będzie dużo komunikowania się w tym tygodniu. I tak jak mówię, albo z tobą, albo ty z kimś, albo zawodowo, albo typowo już osobiście, prywatnie. Więc uważam, że ósemka ognia tutaj jak gdyby nadaje taki ton w tym tygodniu, że dużo będzie się działo. Chyba że zawodowo, no tak jak mówię, jeżeli jesteście na przykład osobami, które wykładają na przykład, tak, do dużej ilości osób, no to ty będziesz miał styczność z tymi ludźmi i to też będzie jak gdyby pokazana komunikacja, bo być może po takim wykładzie zadają te osoby pytania, jest wymiana informacji i jest rozmowa i jest jak gdyby oni do ciebie, ty do nich. I to też w tej ósemce ognia będzie pokazane. Więc pamiętajcie, że musimy bardzo elastycznie podchodzić do każdej karty, która jest w czytaniu tygodniowym i ogólnie kolektywnym. Zawsze tak jest. Więc to była dwójka. Dobrze, trójeczka, ostatnia nasza karta. Wy macie tak, dziewiątka wody, as powietrza, rycerz ziemi, siódemka ognia.
Niektórzy z Was w tym tygodniu odcinają się totalnie od czegoś raz na zawsze i jest to wtedy związane albo z sytuacją romantyczną, albo z każdą inną. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że jeżeli as powietrza jest pojedynczo interpretowaną kartą, to wtedy jest to odcięcie od czegoś w Waszym życiu, nie musi być to miłość, ale jeżeli połączymy tę kartę z dziewiątką wody, to wtedy może być tak, że niektórzy z Was raz na zawsze odcinają się od jakiejś osoby romantycznej. Czyli będzie to oczywiście zależne od Waszych pojedynczych przypadków. Natomiast w tym tygodniu jest ostre odcięcie od czegoś, co już dawno, podejrzewam, powinno być odcięte i as powietrza jest naprawdę taką kartą, gdzie Ty robisz to w 3 sekundy, masz to przemyślane, jesteś bardzo, że tak powiem, zdecydowany i robisz to z dużą odpowiedzialnością i dojrzałością. Więc tutaj niektórzy z Was w tym tygodniu mogą przejawiać właśnie takie sytuacje i taki proces będą przechodzili odcinania się od czegoś raz na zawsze. Moi drodzy, jeszcze inni tutaj będą prowadzili w tym tygodniu jakieś poważne rozmowy i te rozmowy będą miały na celu jakieś porozumienie albo jakieś wyjaśnienie, jakieś ustalenia bądź oczyszczenie informacji. Jezu, co ja mówię? Nie Jezu, przepraszam. Oczyszczenie atmosfery, jeżeli na przykład się pokłóciliście, tak? Czyli jak gdyby ponowne dogadanie się i wyjaśnienie sobie wszystkiego w celu tego, żeby ustalić nowe zasady albo nowe, że tak powiem, jakieś wasze ustalenia. Więc ustalenia, ustalić nowe ustalenia, ale powiedziałam. No ale na pewno wiecie, o co mi chodzi tutaj. Więc rzeczywiście ten as powietrza może pokazywać, że będziecie w tym tygodniu jakąś rozmowę przeprowadzali i ta rozmowa będzie dość ważna i dość decydująca w ten sposób. Moi drodzy, niektórzy z Was w tym tygodniu rozpoczynają nową pracę albo szukają pracy i w tym tygodniu jest szansa na to, że jakiś pracodawca potencjalny odezwie się z możliwością przyjścia na rozmowę kwalifikacyjną. Natomiast Rycerz Ziemi mówi też o tym, że w tym tygodniu możesz tak naprawdę troszkę więcej pracować niż zwykle, ale Ty już będziesz świadom tego, że ten wysiłek większy będzie wynagrodzony. Tak jakbyś Ty już to wiedział, że ile wypracujesz, tyle później dostaniesz, że to nie robisz na darmo. I tutaj będzie właśnie w tym rycerzu pokazane, że w tym tygodniu możesz mieć więcej obowiązków, ale będzie to wynagrodzone i Ty za to pieniądze dostaniesz, więc nie będziesz tutaj robił za free, jak to się mówi, tylko rzeczywiście będzie to później Tobie wynagrodzone. Co tutaj jeszcze widać? Być może w tym tygodniu trzeba będzie się... Jeszcze, już chwileczkę, bo muszę zastanowić się, jak to powiedzieć.
Być może w tym tygodniu trzeba będzie się wywiązać z jakichś waszych zobowiązań, tak? Może jakieś alimenty, może jakieś zobowiązania zupełnie innego rodzaju. Tutaj jakieś zobowiązania są w tym tygodniu i trzeba będzie po prostu się z nich wywiązać, w ten sposób powiem. Moi drodzy, siódemka ognia mówi o tym, że mimo wszystko ten tydzień przyniesie Wam taki moment, gdzie coś nie będzie szło tak, jak Wy chcecie i możecie mieć duże przeszkody w siódemce ognia, z tym, żeby było tak, jak właśnie sobie życzyliście. Uważam, że do końca ten tydzień w 100% nie będzie taki, jakbyście chcieli, żeby był, dlatego że jednak ten element siódemki ognia nam się tutaj pokazuje i pokazuje, że coś może nie pójść tak, jakbyś chciał, jakbyś myślał, że pójdzie, albo będą jakieś nieplanowane przeszkody nagle, tak? W jakimś celu, albo w jakiejś sprawie, albo ogólnie wydarzy się coś, co okaże się przeszkodą i jakimś utrudnieniem. Więc musicie pamiętać, że niestety, ale taki element tutaj również nam się pokazał i trzeba będzie po prostu no, się z tym zmierzyć albo to ominąć, jeżeli jeszcze to ominąć możesz. Moi drodzy, też jest powiedziane, żebyś tutaj nie rezygnował łatwo z czegoś w tym tygodniu, dlatego że albo przez kogoś z zewnątrz, albo ty sam możesz stracić wenę do czegoś i w tym tygodniu będziesz chciał jak gdyby z tego zrezygnować. Natomiast jest powiedziane, żebyś tego nie robił. Jeżeli będziesz też przez kogoś zaatakowany słownie, mi chodzi zaatakowany słownie, nic inaczej, to tutaj chroń się i broń się, tak? Broń swojego zdania, broń swojego być może jakiegoś projektu. Trzeba będzie zawalczyć o swoje w jakiejś rozmowie, w jakiejś sytuacji wymiany zdań, w ten sposób powiem. Trzeba będzie ochronić swoje poletko, jak to się mówi. Tylko tak jak mówię, żadne bitwy, żadne wojny, żadne jakieś takie, powiedziałabym, bójki, tylko tutaj chodzi o czystą argumentację i argumentację taką zdrową i bardzo, powiedziałabym, taką dojrzałą. Moi drodzy, co tutaj jeszcze dla Was widać? Widać przede wszystkim to, że jeżeli chodzi o związki stałe, to w dziewiątce wody widzę zadowolenie, satysfakcję i to, że wszystko powinno fajnie tutaj w tym tygodniu wyglądać między Wami, tak? Natomiast też, jeżeli jesteś singlem i nie masz drugiej połowy, to mam wrażenie, że możesz dać komuś szansę w tym tygodniu. Oczywiście i możesz w tym tygodniu przejść ze statusu singla na status zajęty albo zajęta, tak? Bo dziewiątka wody też kryje w sobie informację, że możesz jak gdyby Uzmysłowić sobie, że chcesz komuś dać szansę, tak? I że chcesz komuś otworzyć drzwi do swojego serca. Dziewiątka wody, typowo karta właśnie dawania szansy drugiej osobie do relacji, tak? Do tego, żeby spróbować, żeby wejść z nią w związek i zobaczyć, czy to się uda, czy to się nie uda. Więc rzeczywiście też takie sytuacje mogą mieć miejsce, natomiast też widzę duże zadowolenie w grupie numer 3 ogólnie z tego tygodnia, mimo że ta siódemka ognia nam się pokazała, to uważam, że mimo wszystko nie będzie tutaj jakichś drastycznych sytuacji i raczej będziesz z tego tygodnia zadowolony, przynajmniej nie widzę tutaj jakichś bardzo złych rzeczy. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi, moi drodzy, o trójkę. Wszystkie grupy już w takim razie mamy omówione na ten najbliższy tydzień. No i co? I to by było w takim razie na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Miłej soboty życzę, bo jeszcze możemy dużo zrobić tego dnia. Pozdrawiam, Oliana.